Witajcie, zostańcie i zobaczcie, jak robię niesamowity krem z nagietka. Bardzo proste w przy-, przygotowaniu. Wystarczy mieć macerat z nagietka, olej kokosowy, masło shea i wosk. E, podałam Wam przepis, e, jeśli mielibyście trzysta gramów maceratu. Ja nie miałam trzysta, bo wyszło mi sto dziewięćdziesiąt gramów maceratu. Macerat robiłam przez sześć tygodni, a raczej sam się robił. Mieszałam, e, go codziennie w słoiku i trzymałam w zaciemnionym, chłodnym miejscu. Po prostu trzymałam go w spiżarni. Em, zalałam takie trzy garści, e, nagietka, kwiatuszków nagietka, em, oliwą z oliwek, tłoczoną na zimno. I to tak stało sobie w słoiczku i robił się z tego super macerat. Więc zapraszam do robienia kremu z nagietka. Wlewamy do garnuszka macerat z nagietka. E, delikatnie tylko go podgrzewamy, bo tylko o to chodzi, żeby rozpuścił nam się potem wosk i masło shea i olej kokosowy. Więc zabieramy się do roboty. Mieszamy, mieszamy. Jak wszystko nam się rozpuści, gotowe do przelewania. Więc szykujcie pojemniczki i przelewamy. Nie ma nic prostszego, naprawdę. Taka maść cudownie nawilży naszą skórę, zadziała bardzo przeciwzapalnie, cudownie nawilży, złagodzi, zregeneruje o wiele szybciej naszą skórę po oparzeniu słonecznym, czy też przyniesie ukojenie i o wiele szybciej zregeneruje na przykład po ukąszeniach owadów. Więc bardzo, bardzo polecam mieć taki krem z nagietka w domku. Taki krem jest idealny dla cery trądzikowej, ale też mieszanej. Taki kremik pomaga nam przy leczeniu rozstępów. No i tak jak mówię, działa super przeciwzapalnie na naszą skórę, bardzo nawilży, więc bardzo, bardzo polecam każdemu. Do zobaczenia!